Pytanie na śniadanie.
Krynica-Zdrój to miasto o szczególnym klimacie i to w każdym tego słowa znaczeniu. Czyste górskie powietrze oraz długa, śnieżna zima zachęcają do wypoczynku u szczytu Beskidu Sądeckiego. Zdrojowe miasto zostało górską stolicą radiowej jedynki oraz jedną z najlepszych europejskich gmin. Krynica to wreszcie raj dla miłośników sportów zimowych. Jeden z największych kurortów w Polsce przyciąga turystów nowoczesną koleją gondolkową, która prowadzi z Czarnego Potoku na Jaworzynę Krynicką.
Idealne miejsce dla miłośników sportów zimowych. Nie ma tłumów, a warunki do jeżdżenia są.
No okazało się, że ta magiczna góra Jaworzyna Krynicka, która leży w Sądeckim Beskidzie, oparła się przyrodzie i pozwoliła nam naśnieżyć stoki, pozwoliła na to, żeby narciarze jeździli.
Jaworzyna Krynicka ze swoimi rozległymi halami i łagodnymi stokami przyciąga zapaleńców jazdy ekstremalnej oraz amatorów nart i snowboardu.
Podobno Krynica to wylęgarnia reprezentantów Polski w snowboardzie.
Można tak powiedzieć. Mamy takie hasło w Krynickim Klubie Snowboardu, w którym jestem trenerem, Szkoła Mistrzów, i to rzeczywiście od wielu lat się sprawdza. Mamy ponad 70 medali z Mistrzostw Polski i zawodów międzynarodowych. Mamy trzech zawodników w kadrze narodowej Polskiego Związku Snowboardu, jednego w snowboard crossie i dwóch w kadrze freestyle'owej, którzy trenują konkurencję olimpijską halfpipe.
Dziewczyny, tak z ręką na sercu, więcej czasu spędzacie na stoku czy w szkole?
Raczej na stoku.
No, na stoku raczej niż w szkole.
Ale zawodów sporo zaliczacie, bo jesteście najlepsze w swojej kategorii wiekowej w Polsce. Najlepsze, mistrzynie.
Tak. Właśnie w tamtym roku jeździłyśmy ze starszymi z roczniku i byłyśmy też właśnie w czołówce.
Jak się w Krynicy jeździ?
A dobrze, dobre warunki, fajnie.
No to co, dziewczyny, zapraszam w takim razie, pokażcie, co umiecie, mistrzynie. Białe szaleństwo na stoku to nic w porównaniu ze snowparkiem. Go!
Doskonałym uzupełnieniem sportowej oferty w tym mieście jest nowoczesne, czynne cały rok lodowisko, arena wielu zimowych dyscyplin. Krynica-Zdrój to region z wielkimi tradycjami hokeja, które mają niemalże 85 lat. Dobrą zaprawą przed wizytą na stoku czy lodowisku może być park linowy, do którego najlepiej wybrać się z bliskimi. Narty biegowe i Nordic Walking to z kolei propozycja dla miłośników bliskich kontaktów z naturą.
Oprócz narciarstwa alpejskiego, snowboardu i hokeja na lodzie, Krynica oferuje Państwu także ponad 20 km tras narciarstwa biegowego. Dlatego każdy sympatyk wszelakich sportów zimowych znajdzie swoje miejsce w Krynicy.
Niezwykłe walory przyrodnicze i niepowtarzalny mikroklimat Krynicy-Zdrój stwarzają wymarzone miejsce do wypoczynku i produkcji ekologicznej żywności. Dojrzewające owcze sery z tego regionu doceniane są na całym świecie.
Cechą charakterystyczną pana serów jest to, że nie ma specyficznego smaku. Podobno.
Nie ma jednego smaku, ponieważ my sera nie standaryzujemy, to znaczy każda partia mleka jest inna i daje inny ser. Co za bogactwo.
Więcej smaków Małopolski można znaleźć w tradycyjnych, góralskich restauracjach. Cichy Kącik w tym roku otrzymał tytuł najlepszej tradycyjnej karczmy w Polsce. Krynicę Zdrój można też podziwiać z góralskiej dorożki. Kuligi z pochodniami w Parku Słotwińskim to już tradycja. Zimowy urlop w takim miejscu z pewnością dostarczy wielu niezapomnianych przeżyć.
Pytanie na śniadanie.